Dzień dobry, przepraszam za mój głos, ale trochę pokrzyczałam. Zacznę od słów Rebeki Solnit. Aktywizm to nie wyprawa do sklepu za rogiem, to skok w nieznane. Przyszłość zawsze pogrążona jest w mroku. Zostając weganką, weganinem z powodów, z powodów etycznych, zaczynasz patrzeć na otaczającą nas rzeczywistość z perspektywy ofiar, czyli zwierząt pozaludzkich. Nic już nie jest takie jak wcześniej. Zostajesz nagle otoczona wszechobecnym i prawnie usankcjonowanym cierpieniem zwierząt. Dociera do ciebie świadomość, że opresja ludzi wobec zwierząt pozaludzkich jest powszechną, bagatelizowaną i chronioną przez prawo codziennością. To my, ludzie, musimy zmienić nasze podejście do zwierząt, zacząć traktować je podmiotowo i z pełnym szacunkiem, na jaki zasługują. <clears throat> Często weganizm błędnie utożsamiany jest z miłością do zwierząt. Otóż wcale nie musisz kochać zwierząt, by być weganką, weganinem. Wystarczy po prostu je szanować i być przeciwko przemocy stosowanej wobec nich. To, że ogromną część krzywdy, której z rąk ludzi doświadczają zwierzęta, jest zgodna z obowiązującym prawem, nie powinna być żadnym usprawiedliwieniem. To, co legalne, nie musi być sprawiedliwe. Niewolnictwo, nierówny status prawny społeczny kobiet i mężczyzn, kary cielesne stosowane wobec dzieci, to wszystko było kiedyś legalne i społecznie akceptowalne. <clears throat> W większości krajów już nie jest, bo zmieniło się prawo, a jego zmiana została podyktowana zmianą społeczną. Czas najwyższy, by taka sama zmiana dokonała się w temacie praw zwierząt. Hodowle, eksperymenty na zwierzętach, myślistwo i wiele innych praktyk stanowią źródło cierpienia dla, miliard, dla miliardów istot, które także zasługują na godne życie. To nie tylko kwestia etyki, ale także po prostu sprawiedliwości społecznej. Tyle lat walki różnych organizacji o poprawę tak zwanego dobrostanu zwierząt, tak zwanych hodowlanych. I jaki mamy efekt? Praktycznie żadnego pozytywnego z punktu widzenia zwierząt. Większe klatki, dłuższe łańcuchy, szybsze, oczywiście teoretycznie mordowanie. Czy to mają być sukcesy? To samo dotyczy chwalenia postawy ograniczania zjadania produktów odzwierzęcych. Czy sąsiada, który bije swoją żonę i dzieci już tylko w weekendy zamiast codziennie, pochwalimy za jego zachowanie? Czy nadal będziemy uważać go za przemocowca? Czy jeśli ofiara przemocy <clears throat> będzie lepiej nakarmiona i świetnie ubrana, to przemoc wobec niej zostaje w jakiś sposób usprawiedliwiona? Odpowiedzmy sobie uczciwie na te pytania i zastanówmy się, kim my jesteśmy, jeśli w czymś takim uczestniczymy lub nawet tylko na to w milczeniu pozwalamy. Dlatego właśnie z powodu Wszechogarniającego i skrajnie rozpasanego antropocentryzmu uważam, iż tylko podejście etyczne jest tym prawdziwie skutecznym. To my, ludzie, musimy zmienić swój stosunek do zwierząt i otaczającej nas przyrody i zrozumieć, że jesteśmy w tym momencie najgorszym szkodnikiem tej planety i jej zwierzęcych mieszkańców. Powinniśmy zrobić to nie ze strachu o własne zdrowie lub życie, czy też przyszłość gatunku ludzkiego. Powinniśmy to zrobić z poczucia przyzwoitości i szacunku. Nie da się uczciwie walczyć o prawa i ich egzekwowanie <clears throat> w kwestii sprawiedliwości społecznej i jednocześnie tolerować czy też czynnie uczestniczyć w gigantycznej opresji wobec dziesiątek miliardów zwierząt pozaludzkich. Dlaczego dajemy sobie prawo do uważania, że cierpienie istot jednego gatunku ma większą wartość niż cierpienie istot innych gatunków? Skąd nasza zgoda na, zgoda na to, by dla chwili przyjemności z posiłku z ich ciał pozwalać na gwałty, rozdzielanie matek i dzieci, mordowanie tychże? Czy naprawdę nie zauważacie, że to ten sam mechanizm przemocy wobec istoty słabszej, podległej, pozbawionej praw? Kobiety, dziecka. Osobiście całkowicie zgadzam się ze słowami autorki Polityki seksualnej mięsa. Jak słownie, jak słusznie zauważyła Carol J. Adams, ponieważ traktuje opresję wobec kobiet i opresję wobec innych zwierząt jako zjawiska współzależne, przeraża, przeraża mnie niezdolność feministek do rozpoznania kwestii płci związanych bezpośrednio z jedzeniem zwierząt. Szersze, uczciwe podejście do zjawiska przemocy, obejmujące również zwierzęta pozaludzkie, w żaden sposób nie deprecjonuje cierpienia tych drugich, ludzkich ofiar. Czy naprawdę komuś przychodzi do głowy licytowanie się, czyj ból, czyja śmierć jest ważniejsza, bardziej znacząca? Skąd ta potrzeba, by nawet w tak tragicznych okolicznościach posuwać się do uważania się za kogoś lepszego? Dlaczego ja wciąż muszę słuchać tak niesprawiedliwe słowa? Przecież to tylko zwierzęta. Gdy mówimy o śmierci i o cierpieniu tychże. I na koniec kilka słów do wegańskich aktywistek i aktywistów, którzy na co dzień borykają się z traumą obserwowania wszechobecnej przemocy wobec zwierząt pozaludzkich i często jest to dla nich tak trudne, że porzucają aktywizm. Wiem, jak wam ciężko, bo także i mnie to dotyczy.
Zaczęłam od słów Rebeki Solnit i jej słowami zakończę. Nasi przeciwnicy pragną, byśmy uwierzyły i uwierzyli, że sytuacja jest beznadziejna, że nie mamy żadnej władzy, żadnych podstaw do działania, że nie możemy wygrać. Nadzieja to dar, którego nie musimy się wyrzekać. Moc, której nie musimy się wyzbywać. Nadzieja to opowiedzenie się za nieznanym i niepoznawalnym. Alternatywa dla pewności żywionej zarówno przez optymistów, jak i pesymistów. Optymiści sądzą, że wszystko będzie dobrze bez względu na nasze zaangażowanie. Pesymiści zajmują przeciwstawne stanowisko. Obie strony jednak zwalniają się z obowiązku działania. Nadzieja to przekonanie, że to, co robimy, ma znaczenie, nawet jeśli nie sposób z góry przewidzieć, jakiego i kiedy znaczenia nabierze, na kogo i na co może wpłynąć. W istocie być może nigdy się tego nie dowiemy, nawet po fakcie, co nie umniejsza znaczenia naszych działań. Stay vegan, kochani.